Dzień dobry kochani, ja się nazywam Pater, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Nowości Kolekcjonera. Już czternasty odcinek, moi drodzy. Lecimy z nowościami, które pojawiły się w moim kąciku gracza. Będą same gry, chociaż powiem wam takiego newsa, że kupiłem w końcu zasilacz do Xboxa One i działa. Mój obecny zasilacz jest trupem, e, to znaczy mój oryginalny zasilacz jest trupem i postanowiłem sobie po wielu, wielu próbach i błędach, jak to mówią, zakupić sobie zasilacz. Ale to mało ważne, zasilacz kosztował mnie siedem dych, więc warto sobie dokupić również gry. Wolfenstein The Old Blood to jest pierwsza gra, która pojawiła się tutaj u nas do kolekcji. W środku jest płytka, nie mamy instrukcji, wiadomo. Gra jest w języku bodajże z polskimi napisami. Bardzo fajna strzelanka, jeżeli ktoś grał w Wolfensteina, to polecam serdecznie. Trochę fikcyjna, ale trochę też e, nawiązująca w pewnym sensie do historii e, trzeciej Rzeszy. Kolejną grą, którą sobie kupiłem, to jest The Elder Scrolls Online e, No Game Subscription Requiem, czyli pewnie trzeba abonament Golda mieć. E, to nie mam Golda, nie zamierzam, ale do kolekcji się nada. Płytki są w stanie idealnym, to też multi na wszystkie regiony. Pudełko jest do wyczyszczenia, nie miałem jeszcze czasu tego wyczyścić, ale wyczyszczę sobie to pudełko i będzie git. Kolejną grą jest te, również na Xbox One Overwatch Originals Edition. Ja sobie w Overwatcha gram na czasami, bo nie mówię, że często, ale czasami sobie odpalę Overwatcha na Switchu. Póki jeszcze Switch działa, jedyneczka, to jak najbardziej, czemu nie? Overwatch Original Edition jest to gra od Blizzarda. Pierwsza część, która była płatna. Ludzie mówią, że była lepsza. Tutaj jest jakiś kod. Jeżeli ten kod działa, a jeszcze go można wykorzystać, to bierzcie i no, bierzcie z niego wszyscy, jak to mówią. O, to macie kodzik. Tak wygląda nasz Overwatchik. Tak, złapało ostrość. Z tyłu wiadomo, jak to Overwatch. Nie jest po polsku, jest po angielsku, ale nie przejmujmy się tym. Jeżeli Overwatch jeszcze w ogóle serwery ma, że można grać w jedyneczkę, to spoko. Ale do kolekcji fajnie mieć nawet gry online'owe, jeżeli ktoś zbiera.
Kolejną grą jest na Xboxa klasycznego Brutal Force. Brutal, Brute Force, jakoś tak. Gra ekskluzywna na Xboxa, więc warto sobie ją wziąć. Jeżeli ktoś ma w kolekcji swojej Xboxa klasycznego, to jak najbardziej tą grę można kupić, bo jest tania. Ile ona mnie kosztowała? piętnaście złotych? To jak za darmo. Tu otwórzmy sobie. Tutaj mamy płytkę, mamy instrukcję, mamy dość pokaźną instrukcję. Jak na dzisiejsze czasy to już by była kolekcjonerka. Tutaj informacja, że można dodatkowe rzeczy sobie dokupywać. Bardzo fajna rzecz, bo w dzisiejszych czasach takich rzeczy nie mamy. Tutaj mamy rozkładówkę z informacjami o innych grach tego studia. Dobrze mówię? Tak. Grach ekskluzywnych na Xboxa. Mamy tutaj gry ekskluzywne pokazane na Xboxa. Mamy inne gry pokazane. No i na drugiej stronie mamy yy, ukochane Dead or Alive Extreme Beach Volleyball. Ech, mam tą grę przez pomyłkę, ale mam. Kolejną grą w opakowaniu pogryzionym przez psa, bo tak można to nazwać, jest to Dead Rising. Dead Rising jest to gra ekskluzywna na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, zombiaki, te sprawy. To jest dosyć pokręcona gra, jeżeli chodzi. Sami widzicie, pudełko jest pęknięte. To jest pudełko akurat do wymiany. Tutaj mamy instrukcję tego wszystkiego. Tutaj jeszcze ktoś tam się podpisał, Adam. O! Oni coś tutaj notowali, czujecie to? Heh. Pierwszy raz takie coś widzę, szczerze mówiąc. Zazwyczaj się nie pisze już na tych kredytach, czy tam y, miejscu do pisania na tyle. Kolejną grą jest WePlay i powiecie U S K. O Jezu, coś ty zrobił. Tak, przez pomyłkę kupiłem U S K. No, e, nie zwróciłem uwagi po prostu, że to jest U S K. Myślałem, że to jest wersja angielska, ale no, może chociaż w środku język będzie po angielsku. Co nie zawsze przy starych grach tak to wygląda. Nie wiem, jaki trzeba mieć kontroler. Czy to trzeba mieć zwykły, czy trzeba mieć ten już ulepszony kontroler. Jeżeli ulepszony, to go nie mam. Jeżeli trzeba zwykły kontroler, to spoko, to mam Wilota zwykłego. Po niemiecku nic nie przeczytamy. Du hast nicht, ich liebe dich i nuś für den bezachten. Nie znam niemieckiego. Trzy lata się uczył chłopa, ale nie zna niemieckiego.
Wii Play to są takie, jakby można było powiedzieć, minigierki typu łowienie ryb, typu bilard, takie rzeczy, które co roku wychodzą na nową konsolę od Nintendo. Czy to na Switcha było, coś podobnego jak One two Switch, jak bodajże na Wii U mieliśmy Wii Party, Wii Party? Wii U Party? Nie wiem, jakoś się to nazywało w każdym razie. A tutaj mamy Wii Play. Kolejną grą, tym razem na PlayStation trzy, jest SingStar plus Dance. Podobno tutaj można tańczyć. Można tańczyć, można śpiewać, więc połączyć dwie rzeczy naraz. To jest fajne, bo takie połączenie jakby Just Dance'a i SingStara. Na tyle. Tutaj mamy instrukcję, płytkę i jak sobie zobaczymy na tył, o, zobaczcie sobie, zatrzymajcie i zobaczcie sobie, jakie są tytuły tych piosenek. Tak to wygląda mniej więcej. SingStar jest dosyć tani, a że jest ekskluzywny, to warto brać sobie SingStara. Bierzcie wszystkie, bo one z czasem zdrożeją. To jest... Niektóre gry na PlayStation trzy strasznie drożeją tylko dlatego, że ich po prostu wyszło mało. Może nie tyle wyszło mało, co mało osób chciało to kupować. Kolejną grą, też SingStar, to jest SingStar ABBA. Same piosenki w wykonaniu zespołu ABBA, znaczy w wykonaniu zespołu. Yy, piosenki ABBY, a my będziemy do tego wyć. Mamy tutaj jakąś ulotkę z gierkami, teraz już tego nie dodają, nie? Mamy tutaj instrukcję jedną od Abby. Mamy Join PlayStation Network for free. I tutaj fajne mamy tełko na tyle. Płyta Abby tu. SingStar ABBA. I tak samo tutaj pokażę wam tytuły piosenek.
Czekaj, czekaj, widzu, nie pomijaj tej reklamy. Dołączyłem do Buy Coffee. Dzięki temu możesz wesprzeć mnie taką małą kawusią. Będziemy mogli sobie robić wspólnie materiały. Dzięki temu, że ty wesprzesz mnie małą kawusią, średnią kawusią lub wielkim kubkiem kawy, będziemy mogli robić lepsze materiały. Ty będziesz zadowolony z jakości, a ja będę zadowolony, że ktoś chce mnie wesprzeć, a dzięki temu rozwijać się będzie nasz wspólny kanał.
Zatrzymajcie sobie i zobaczcie, jakie piosenki znacie Abby. Kolejną grą, tym razem na PlayStation cztery, to jest świetny pakiet trzech gier na konsolę PlayStation cztery. Jest to Uncharted kolekcja Nathana Drake'a. Kolekcja Nathana Drake'a wyszła w dwóch wersjach. Jedna wersja to jest właśnie ta banglowa. Druga wersja jest właśnie wersją, która kupujesz każdą oddzielnie grę. I ja będę świrem, jak wam to powiem, że ja chcę, z-, kupiłem tą, ale chcę jeszcze zrobić trzy oddzielne wersje.
Plusem w wersji trzech oddzielnej, że możecie sobie zagrać w dwójkę, trójkę, jedynkę, nie musząc mieć od razu na konsoli wszystkich części. Tutaj macie wszystko na jednej płycie. Dużo to nie zajmuje, no bo pamiętajmy, że gry są na PlayStation trzy tylko delikatnie ulepszone względem PlayStation cztery. No i dodatkową opcją, że Uncharted Fortuna Drake'a, czyli pierwsza część, jest tylko tu i tylko na PlayStation cztery oraz PlayStation pięć, jeżeli macie, tam jest inna wersja, w języku polskim. Jeżeli kupicie wersję PlayStation trzy, nie PlayStation cztery, no to niestety musicie się z tym liczyć, że wersji polskiej nie uświadczycie w pierwszej części Uncharted. To jeszcze nie były te czasy. Nie ukrywajmy. To były czasy, kiedy wchodziliśmy na erę polskiego gamingu i zaczynaliśmy takimi grami jak chociażby e, Wiedźmin. On zaczynał tak na dobrą sprawę, wybił nas jako twórców polskich. Wcześniej mieliśmy jakieś tam studia, które osiągały jakieś tam drobne sukcesy, ale pierwszą grą, która tak naprawdę nas wybiła, że w Stany Zjednoczone nawet prezydent w trakcie swojej konferencji wspominał o naszej grze, to był Wiedźmin. No i tak samo jest z Uncharted. W przypadku PlayStation trzy, późniejsza era PlayStation trzy miała gry po polsku, ale ta wcześniejsza era gier PlayStation trzy nie miała języka polskiego w grach, a jak coś, to ewentualnie może napisy i to jedyne, co mieliśmy tutaj, jeżeli chodzi o gry na konsolę PlayStation trzy. A pamiętajmy, że Uncharted to jest gra z początku PlayStation trzy, gdzie dzięki niej tak naprawdę PlayStation trzy się wybiło i próbowało dogonić, aż w końcu przegoniło Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I tutaj mamy trzy świetne tytuły po polsku: Uncharted Fortuna Drake'a, Uncharted dwa Pośród Złodziei i Uncharted trzy Oszustwo Drake'a w polepszonej grafice, e, ulepszonej trochę, też trzyma sześćdziesiąt klatek, no nie ukrywajmy, ta gra traciła trochę na wydajności, jeżeli chodzi o wersję PlayStation trzy. Ale nie przedłużając, lecimy dalej. Kolejną grą jest Infamous Second Son w wersji polskiej, gra, mm, która jest ekskluzywem, dosyć starym ekskluzywem. Grę mam w konsoli, tak? Chyba w konsoli. Gdzieś ją mam. Kurde, nie pamiętam, gdzie ją wsadziłem. Halo? No dobra, mniejsza o to. Second Son jest to gra o kolejna część o naszym ziomeczku. Jeszcze jej nie ogrywałem tak na dobrą sprawę, doszedłem dosłownie do pierwszego etapu, jak dostał tą moc. I tutaj możemy się przekonać, że gra jest w całkowitym dubbingu.
Jest to ba-, według opinii jest to bardzo fajna gra, którą można polecić w większości. Jeżeli masz PlayStation cztery i szukasz gier ekskluzywnych, to jest tytuł dla Ciebie. Jeżeli niestety mm, nie interesują Cię takie gry, ale przygodowe, no to to nie jest tytuł dla Ciebie, ale myślę, że warto zbierać gry ekskluzywne na PlayStation cztery. Lecimy dalej. Kolejną grą na PlayStation cztery jest The Last of Us Remaster. Ja mam The Last of Us Remaster w wersji cyfrowej, ale po pierwsze trzeba mieć do tego abonament, bo kiedyś się rozdawali, że trzeba było mieć abonament. No a druga kwestia, że ja nie lubię gier cyfrowych. Dla mnie nie istnieją gry cyfrowe. Ja je zbieram, bo na przykład y, y, są platformy na P C ta, które rozdają gry, jak Epic, ale dla mnie to nie ma wartości. Dla mnie gra musi być fizyczna, żeby miała wartość. Ja wiem, że dochodzimy do tego, że coraz więcej studii, tak jak Microsoft i jego studia, nie biorą e, gier pudełkowych, tylko i wyłącznie cyfrowe. To nie jest dobre dla gracza. To nie jest dobre dla osób, które chcą sobie ograć tytuł i sobie go sprzedać, albo poczekać, aż stanieje i kupić sobie go używane od kogoś. Niestety, dożyjemy takich czasów, że to nawet po dwóch latach ceny gier będą stały jednolicie. Jeżeli chodzi o The Last of Us w wersji na PlayStation cztery, jest to gra w wersji z dodatkiem The, Be- The Left Behind, jak dobrze pamiętam. To jest dodatek, który powstał trochę później po pierwszej części i opowiadał historię zmiksowaną, bo mieliśmy historię Ellie, jak była mała i jak była u świetlików i tam próbowała coś tam walczyć z tym całym światem i dowiadywała się, że jest odporna. No i druga kwestia jest taka, że mamy historię połączoną właśnie z nowością z części pierwszej. To jest historia z perspektywy Ellie. Dodatkowo mamy tutaj ulepszony tryb normalnej gry podstawowej, czyli trzyma sześćdziesiąt klatek, nie ma jakichś drastycznych spadek. No i jeżeli dalej serwery jakimś cudem tutaj działają, no to też online, z tego co pamiętam, był, był tutaj ulepszony. W środku mamy tylko i wyłącznie grę. Nie ma żadnej instrukcji, jak to wiadomo. Instrukcja nasza jest na tyle pudełka. The Last of Us w wersji remaster na PlayStation cztery wchodzi do mojej kolekcji. I teraz kolejną grą do mojej kolekcji jest Jagged Alliance Rage. Jest to, jak widzicie, nówka sztuka w folii, jeszcze zapakowana w folii. Się zastanawiam, czy ta gra jest na tyle warta, żeby ją sobie rozpakowywać. Jest w wersji polskiej. E, okładka jest w multijęzyku. Mamy też chyba język polski, tak?
I nie, nie mamy, ale mamy zaznaczone, że jest po polsku. No niestety. Gra wyjątkowo tanio chodzi, po dziesięć chyba złotych, piętnaście, więc jeżeli chodzi o wersję nówkę sztukę nieśmiganą w foliaku, to jak najbardziej można sobie to kupić. Ja mówiłem, że kiedyś, że nie będę kupował gier nieekskluzywnych na konsolę PlayStation cztery, ale pomyślałem sobie, Xbox mój ledwo działa, no to sobie kupię gry, przynajmniej będę miał w co grać. I naprawiłem Xboxa, wymieniając zasilacz. Czy będę dalej kontynuował kupowanie? Chyba tak, bo czas chyba stworzyć jakąkolwiek kolekcję. Na PlayStation cztery czasami są dużo tańsze te gry, yy, takie popularne. Wiadomo, Xbox nie wiadomo jak mi długo jeszcze posłuży, więc też trzeba mieć taką alternatywę. Tak wyglądają gry na PlayStation cztery, ale lecimy dalej. No i kolejnymi grami, dwoma już ostatnimi grami, jest to Grand Theft Auto Trilogy na wersję Nintendo Switch, na konsolę Nintendo Switch, wersja switchowa. Jest tutaj wersja Grand Theft Auto trzy, Vice City, San Andreas. Powiecie, najgorszą wersję żeś wybrał. Szczerze, to według opinii, to każda wersja jest najgorsza. Czy to na PlayStation cztery, czy to na Xbox One, czy to w wersji na Switcha, to no, fajnie, że na Switchu można go sobie wziąć, te trzy gry i jechać sobie w podróż, na przykład pociągiem czy czymś i sobie ogrywacie. To jest na tyle plus. W wersji na PlayStation cztery czy na Xbox One, no niestety takich możliwości nie mamy. Ja to wziąłem tylko dlatego, że najnowszą, najświeższą obecnie moją platformą jest Switch i chciałbym jak najwięcej gier na tą platformę, bo uważam, że Switch jest e, platformą, która jest fajna pod tym względem, że ma takie tytuły, które generalnie nie miałyby prawa istnieć, a tutaj zostały wydane. Switch jest na tyle popularną konsolą, że wiele twórców chce wydawać gry na właśnie Switcha. I została nam ostatnia gra. Ostatnią grą jest Sonic Original Plus. szesnaście klasycznych gier od Sonika. W środku tej obwolucie mamy tutaj, moi drodzy, oprócz tej obwoluty mamy mini artbook. No to, to, to tak naciągany ten artbook, ale jest. Tak wygląda ten artbook. Ja nie będę wam wszystkiego tutaj pokazywał, ale są gierki, yy, są tutaj wszystkie gierki zaznaczone, które były z Soniciem, które możecie znaleźć na Segę. Jeżeli ktoś jakimś cudem posiada Segę, no to wiadomo, że kupi sobie oryginał, chociaż niektóre są drogie. A tutaj fajny artbooczek jest, tutaj alternatywna okładka szesnastobitowa, imitująca okładkę z Segi Mega Drive.
Myślę, że tutaj dla fanów Segi, dla fanów retro to jest taki plusik, że jednak to dali. Nie mam Sonika na Mega Drive'a, więc wam nie pokażę. Planuję go kupić, ale kiedy go kupię, nie wiem i nie odpowiem wam na to pytanie. W środku mamy też tutaj karteczki z kodami. Kody są zużyte, więc instrukcja malutka, fajnie, że jest. I w środku mamy, jak sobie zauważycie, oryginalną okładkę. Oryginalną w sensie, że współczesną już okładkę tutaj mamy. Tutaj mamy retro, tutaj mamy współczesną. To by było na tyle, moi drodzy. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału do końca, że wytrzymaliście ze mną aż tak długi czas. Dajcie łapkę w górę, subika na kanale. Zapraszam was na Instagrama, zapraszam was na <clears throat> Buy Coffee. Zapraszam was też do sklepu, gdzie możecie kupić kubek, koszulkę. To również wspieracie moją twórczość. Jeżeli sobie zdecydujecie, że chcecie sobie na kapselku kupić koszulkę, kubkę, kubek, czapkę czy cokolwiek z moim logo, moimi pomysłami na wzory. I dodatkowo zapraszam Was również na TikToka, Facebooka, Instagrama, ale to już wspominałem. Tam się pojawiają zdjęcia, filmy i tak dalej. Na TikToku pojawiają się live'iki, jeżeli ktoś chce wpaść. Więc zapraszam Was do odwiedzenia mediów społecznościowych. Linki w opisie. Buy Coffee mile widziane, jeżeli chcesz wesprzeć mnie, to jest za pięć, dziesięć i bodajże dwanaście złotych. Możesz wysłać dla mnie wirtualną kawę, dzięki temu pomagasz w rozwoju tego kanału, ale to znacie, to wiecie, to druga kwestia. Jeżeli ktoś chce, ja nie namawiam, bo później powiecie, że a, bo on leci na hajs i namawia wszystkich, żeby wysyłali mu pieniądze. To jest dobrowolne, jeżeli chcesz wesprzeć, bo ci się podoba ten materiał, ten film, ten kanał, albo może, no nie wiem, twórca tego kanału z jakichś niewyjaśnionych przyczyn, no to możesz wrzucić to, e, tego piątaczka, najniższą kwotę na Buy Coffee i wtedy wspierasz mnie rozwojem, a ja dzięki temu mogę stworzyć nowy materiał, kupić nowe gry do kolekcji, czy jakiś inny sprzęt, żeby te materiały były jeszcze lepsze, jeszcze lepszym wykonaniu, czy to lepszym dźwięku, czy to lepszym wideo. Chciałbym kupić sobie lepsze mikrofony, bo obecnie mam do tego aparatu, którego używam, czyli Nikon D trzy tysiące trzysta, który jest już leciwym aparatem. Yy, mam mikrofon, ale chciałbym też mieć taki mobilny mikrofon do telefonu. Kupiłem sobie takie ustrojstwo malutkie z Temu. To tutaj się nazywa wireless coś tam mikrofon. I szczerze mówiąc nie polecam, bo jakość tego jest bardzo robotyczna, jest to dosyć przeciętne, jest to dźwięk niezadowalający. Obecnie, teraz mówię do Was z Boi, już Wam mówię model, bo jest wypisany tutaj na dongielku. Boya B Y M jeden? Jakoś tak. Jednak nie ma napisane. W każdym bądź razie mikrofony Boi są bardzo dobre, jak na, ją, na ich cenę. Wiadomo, najlepiej kupić Rode'a i mieć święty spokój na lata, ale no niestety, Rode jest bardzo drogi. Alternatywą właśnie jest Boya, ale no niestety też trzeba na to trochę funduszy. Jeżeli byśmy się dorzucili kawusią, to możemy uzbierać jakąś część, a resztę wiadomo, sam sobie tutaj dokupię, dołożę, żeby to jak najlepiej te materiały wyglądały. Telefon jest bardziej nowoczesny niż aparat z jednej strony, bo nie mam obiektywów do zmieniania, więc tutaj dalej jestem na kitowym obiektywie, jeżeli wiecie, o co chodzi. Jakość tych nagrań czasami jest różna. Chciałbym poprawić tą jakość. Wiadomo, najlepszym pomysłem by była jakaś lustrzanka. Lustrzanka nowocześniejsza niż to, bo moja lustrzanka, nie narzekam na nią, jeżeli chodzi o aparat, ale jeżeli chodzi o nagrywanie, to ona może nagrywać jedynie dziesięć minut, przerywa ci materiał i później musisz uruchomić ponownie na dziesięć minut. Nie ma ciągłości nagrywania. Chociażby wrzucił kartę pamięci, najlepszą na świecie, nawet, nie wiem, znalazłby kartę pięćset dwanaście gigabajtów, to i tak nagrywa jedynie dziesięć minut. Próbowałem na wszystkich możliwych kartach, jakie miałem w domu. Próbowałem na mniejszej karcie, na większej karcie, na różnych firmach kart i działa zawsze tak samo. Jeżeli macie jakiś pomysł, może gdzieś to się ustawia, przestawia, może znacie ten aparat, może wasza siostra, dziewczyna, mąż, ktoś używał tego aparatu, może wy używaliście i tam jest taka opcja, no nie wiem, przestawienia możliwości na dłużej nagrywania, to bym był dla was bardzo wdzięczny, ale wątpię, żeby taka opcja się znalazła. Nie przedłużając, napiszcie, którą grę graliście, którą grę polecacie, która gra dla was jest bardzo fajna. Myślę, że zestaw Sonika jest bardzo fajny, chociażby z tego względu, że to teraz jest bardzo tanie. Jeżeli patrzycie na gry switchowe, to one dalej się trzymają ponad stówkę, a tutaj za poniżej sześćdziesiąt złotych można dorwać i to nówkę sztukę nieużywaną. To jest naprawdę duży plus, że za około sześćdziesiąt złotych możemy Sonika kupić nowego. Zazwyczaj gry, które kosztują sześćdziesiąt złotych, są używane. Switch, wiadomo, teraz sklepy będą chciały się pozbyć, więc te promocje będą, te wyprzedaże będą, więc je polujcie, zobaczcie, czy u was w sklepie są. Ja to kupiłem na Allegro od jakiejś tam firmy i nie narzekam, przyszła nówka sztuka, dobrze zapakowana, polecam, jeżeli chcecie, to mogę wam linka, chociaż nie wiem, czy oni mają masowo, czy tylko jedną sztukę mieli. Dziękuję wam bardzo i trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej!